Już tylko sprawdzamy, czy się nagrywa. Nagrywa się wszystko, okej, chciałem się upewnić. Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj będziemy się zajmować ogrodnictwem, tylko odłóżmy rzeczy sobie. Tak. I to ogrodnictwem na potęgę się będziemy zajmować. O, motyka się przyda. Marchewka. Co tu robią nasiona? Tu nie nasiona, nasiona tu. Tutaj kwiatki. Patyki. Tutaj węgiel. Tutaj proch. Dobra. Dzisiaj w końcu robimy ten ogródek marchewkowy do porządku. 15. Ma wyglądać porządnie ogródek. Właśnie pochodnie postawiłem w środku wody w dwóch kratkach obok siebie. I mi rozwaliły nieskończone źródełko. Jestem po prostu genialny, tak wiem to. 4. Czyli tak dotąd. Dobra, tu, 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 tu. Dobra. Słuchajcie, ja idę po wiaderko, by naprawić wodę. Tylko gdzie ja je posiałem? Gdzieś tutaj je miałem. Tu. Ile mam sztabek? Tak z ciekawości. Mało. Trzeba iść to przepalić. Tak w ogóle trzeba będzie się w końcu zająć, by to jako tako wyglądało. Tu żelazo. Mhm. Tak, dobra. Marchewka. Wspaniale. Rozrastamy się jak tylko się da. Znaczy nasz ogródek się rozrasta. Tam wiem, pominąłem jedno. Tu, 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 tu. Dobra, zbieramy. Ach, oj, będziemy bogaci. To jest moc handlu, moi drodzy. I das kapitalizmu. Dobra. Że my na podstawie tych swoich byle tego możemy zarobić porządną hajs. Dobra. Pszenica. Nasiona pszenicy.
Ten ogródek ma w końcu wyglądać. Ma być duży, a nie taki jak jest. W sensie tak czy siak jest fajny, spory. Ale ja chcę taki, wiecie, żeby jak postawię pszenicę, to żeby mi tutaj całe pole to zarosło, bo nie po to, co to projektował, robił w pocie czoła, jak rolnik, by mi teraz to, wiecie, rosło jak rośnie. Ech, dobra. Ale mam jeszcze chyba 10 składzików, jeśli dobrze pamiętam, tych nasion pszenicy. 6. 6 też liczba. No. I jako tako to wygląda. Słoneczko powoli zachodzi, to zbierzemy. Tu się jeszcze przebiegniemy. Spojrzymy, czy w wodzie. O proszę. Patrzcie, co nam się w wodzie ukryło. Miałem to naprawić. A zatem naprawię. Tu już nie. Dobra, a taki plan dokładny na dziś. Już wam mówię. Dzisiaj robimy zagrody dla zwierząt. I tak. Ty mi chcesz powiedzieć, że jeszcze nie jest noc. Dobra. Ja sobie włączę stoper, tak wiecie, dla pewności. Dobra. Start. Co jest? Nie wiem, o co chodzi. Dobra, słońce wstaje. Tak. To będzie potrzebne. To odkładamy. To sobie zjemy. Oj, tam nie przesadzaj. Że jakiś głód nadchodzi czy coś. Nie, to nie tu. Raz żelazo jest. Nie no to. Czekajcie. Krop. Dokładnie. Tak je można powiedzieć. Tak, tak. Tak się to robi, okej.
Analizer tu muszę drugi postawić. Dobra, ale na razie jeszcze dajcie jeden sznurek. Kropla smoły jest dość cenna, jeśli chodzi o tego moda, ale... Chwila, no, gdzie mam craftinga? Nie mówcie, że zgubiłem crafting. No, zgubiłem crafting, super. Znaczy wiem, gdzie jest, jest na dole. Tu przydałby się jeszcze tu. Ta, trzeba w końcu ten dom ogarnąć, to tak wiecie, porządnie ogarnąć. Tak? Smycz, świetnie. Czy mam tylko jeden analizer, to mnie ciekawi. Jak diabli. Tylko sobie te rzeczy poodkładam. I już... Chwila, <laughs> zakręciłem się. To, to i to. Dobra. Kości mam, to odłożymy tu. Na pewno tu nigdzie nie mam tego analizera? Co ja tu mam? Stół warsztatowy. Analizer powinien być w wiosce. Nie zabrałem z wioski więcej niż jednego analizera? Bo jestem zdziwiony swoją głupotą. To idzie ze mną. Na razie tu. Potem będziemy wykręcać domek. Dzisiaj 3 i 1. Dobra, jest. Odłóż. Dobra, tu, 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 tu. Chociaż wiecie co? Teraz wpadłem na dość ciekawą ideę. Jak mogłyby wyglądać bardzo dobre zagrody? Tylko potrzebuję tak. 2, 3, 4, 5, 6. I teraz to mam pomysł. Powiedzmy, że coś powinno starczyć. Dobra, tylko gdzie chcemy te zagrody? Z tyłu? Tam? Zobaczmy, no tu przydałoby się wyczyścić.
Dla zwierząt. Tu od drzwi będą szły. Tu będą zagrody. Okej. Nie wiem, czy ścinać więcej drzewa, czy nie ścinać. Chyba trzeba będzie ściąć. Dobra, gdzie jest sprzęt? Aha. Fajnie, nie ma. Dobra. Lecimy, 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 lecimy. Tak. Patyki. Tak. Tak. Aha. Tutaj stąd, bo te drzewa będą mi przeszkadzać. Na pewno to będzie mi przeszkadzać. No i tutaj te powycinamy w miarę. Dość ciekawy pomysł na zagrodę. A wiecie, drewno zawsze na propsie, dobra. Pościnane, jest sadzonka. I teraz... Dobra. Tak, tak. Słyszę chyba szkieleta, albo mi się wydaje. Dobra. Dobra, dobra. Tu wychodzimy tak, więc tu będzie pierwsza zagroda. Tak. To ma być zagroda dla zwierząt, nie dla dinozaurów. Już się tak nie jarajcie. <clears throat> Przepraszam, lekką chrypę mam dzisiaj. Tu chyba było na 5, jeśli dobrze pamiętam. I właśnie mi się skończył materiał. Brawo ja. I to będą automatyczne te farmy, w sensie automatyczne? Automatyczne to wymagają leja i tego. W sumie tak, to byłby lepszy pomysł. Dobra. Gdzie jest moje żelazo? Tu jest. Potrzebuję jeszcze trochę drewna. Trochę drewna mam. Okej. Jeśli dobrze pamiętam, to to się robiło tak. Dokładnie. Teraz idę do swojego potężnego piecyka. Biorę potężne kilka sadzonek.
Chyba lepiej będzie, jak zrobię tak najpierw. Dobra. Aha, bo ja teraz, Boże, jestem głupi jak but z lewej nogi. To autentycznie. I to chyba będzie lepiej robić w tunelu. <clears throat> Dobra. Tak, żeby mi tutaj tylko to nie padło. Poczekamy chwilę na więcej węgla. Ten węgiel jest diabelnie mi potrzebny teraz. Słyszałem tego szkieleta. Dobra, są sadzonki? Są. Trochę to pozwoli zrobić, dobra. A ja co? U, kolejna. Wiem, że na razie latam jak ten głupi po sadzonkach. I wy jeszcze nie znacie planu na to, co chcę zrobić. Automatyczną właśnie farmę, taką wiecie, zwykłą. Tak. Z lejami, hoppera, z lejami i tak dalej. Trochę redstone'a mamy. No. I lecimy. Nie mówcie, że nadchodzi noc, czyli cały dzień praktycznie zmarnowałem. Nie, dobra. Czyli crafting tu, pak, pak. O Boże, nie. Drzwi się przydadzą. Pewnie zastanawiacie się, po co w tej mojej pustej głowie drzwi. Przecież jest prawie noc, ludzie. Strafi, przecież jest tak ciemno na dworze. Tu sobie wytniemy. Tu będą drzwi. Tak, wiem, że rozlałem właśnie szkło. Nie musicie mi przypominać. Dobra, zjedzmy coś.
Dobra, teraz dla głód. Co jest nie tak z moimi nogami? Kto mi rozwalił skina? Pytanie za 100 tysięcy. Tak teraz się dopiero skapnąłem. Wiem, jestem bystry jak nie wiem. Tak, tak. Pokażcie mi, jak są tutaj drzwi zrobione. Czyli po prostu brzozia, okej. Dobra, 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 dobra. Dajcie to i idziemy jeszcze jedną brzozę ściąć. W ogóle nie no, genialnie postawiłem te drzwi. Muszę się przyznać, że jestem po prostu geniuszem architektury. Dobra. Tak, zobaczmy tu, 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 bo ja chciałbym, by to było tu. Dobra. Wkopujemy się. To jest ów poziom, czy to jest jeszcze za wysoki? Jeszcze za wysoki. Wkopujemy się tu. No. Tak. Dobra. Tam będzie wszystko, ale na razie, póki można, krowę trzeba pozbierać. Chodź tu. Serio postawiłem pochodnie zamiast złapać krowy. Jestem bystry jak nie wiem. Nie powiem. Dobra, chodź, idziemy. Idziemy, mówię. Jesteś teraz moją niewolnicą. Będziesz dla mnie robiła krowy. Jak to trzeba wyciąć? Skakuj. Nie, bo miałem taki pomysł, by wiecie, puścić wodę. Zwierzęta by spływały wodą i tutaj TNT spuszczyć. Przez to by te, wiecie, zwierzęta ginęły, ale tylko zwierzęta, a wszystko inne by zostawało normalnie. Kurczak. Czy ja potrzebuję go tak ściągać? Ja sobie wezmę. I druga krowa. I idziemy.
No, już, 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 już biegniemy. Ty się, kurczak, cieszy, że ja nie chciałem cię zabić od razu. Bo to jest taki pomysł miałem. Dobra. I tu postawimy tak. Nie tą stroną. I trochę to poszerzę. O, tu są już krowy. Okej. Będziecie do jednej zagrody. Kurczak, wskakuj. No. Kurczak, jesteś głupi. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Łazić. No. Dzięki. Przepraszam bardzo, a gdzie twoja smycz? Ty zwrocka krowo. No, mu. Dobra, krowy mam, potrzebuję jeszcze dwóch białych owiec. Dobra. Białe dlatego, że będę mógł sobie je pomnożyć i wiecie, no zrobić różne kolory. Na szczęście tu jest sporo zwierzyny. A to co niepotrzebne, wywali się. Stop. No. Idziemy. Chodź do nogi. Idziemy, powiedziałem. No. Dobra, dobra. Hop. Fajnie mięso. Dobra, idziemy, idziemy. Hop, hop. No. Okej. Idziemy. O, fajnie, szczepionka. Dobra. Idziemy, idziemy. Już. Już, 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 już.
Skakuj do środka. No skakuj. No. Dawać smycze. Są dwie? Są dwie. No i brawo. Ja spadam. Tak. Wow. Jest moc. Okej. Żelazo jest. Potrzebuję was. Okej, idę po więcej żelaza. Jak na razie. Dobra. Teraz tak. Potrzebujemy na pewno 3 lejki. Ta. Na pewno skrzynki. Ta. I jak zrobić, żeby mi się od razu kurczaki mnożyły? Nie, lejk nie pójdzie w górę. Kurde, dobra. Olewam. Na razie. Tak, dzisiaj sobie zjem tą baraninkę z owcy. Świetnie. Tu mam trochę jeszcze pieczonego żarcia. W końcu coś normalnego po jedzeniu ciągłym dla mięsa zombiaków. Dobra, to tu. I rozrastamy nasz ogródek. Nasz piękny ogródek. A w następnym odcinku zobaczę się z wami, gdy... Co? Gdy przekopię tam i wiecie. I zaczniemy się bawić w wybudowę tam tunelu fałdurskiego. Z bazą na farming i tego typu. Tak wiem, że ciężko to będzie doprowadzić trawę, ale spokojnie, ja sobie poradzę. W sensie tam nie będę doprowadzał trawy. Dobra, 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 dobra. No. I farma Picobello wygląda w tej sekundzie. To wam powiem. Farma pszenicy zrobiona, farma marchwi teraz.
Się trochę rozrośnie. Się trochę rozrośnie, nie rozrośnie. Weź się naucz mówić po polskiemu, poprawnemu. Czy tutaj też pociągnąć farmę? Szczerze, im więcej, tym lepiej. Na pewno pszenica. W sumie tak, mogę wykorzystać tą mockę kostną, co zdobyliśmy na marchwi, bo tu miała iść marchew, tu miały iść ziemniaki i tu miały iść buraki. Tak. Marchwi mam już dość. Dobra. W sumie mogę zrobić tutaj marchew i potem jeszcze trzcinę. Dobra, ale to jest na razie nieważne. Na razie ważne jest to, że... Przepraszam bardzo, gdzie mam ziemniaki? Czemu ja nigdzie nie mam ziemniaków? Okej, teraz się trochę zaskoczyłem. Ale spokojnie wiem, skąd wziąć ziemniaki. Tak wiecie, na szybko. Tu. Tu, chodź. No chodź. Jest ziemniak. O kurde. Ale moc. Nie powiem. Fart życia. Tu, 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 tu. Dobra, zasypiamy i rozkładamy tą farmę na... A co ci się wydaje, że jest? No głupie. Głupie jak but. Doskonale, jest żelazo. Właściwie to powinienem za sekundę te ziemniaki tutaj porozsadzam, zobaczyć. Aha, chyba że mi się jak głupią motykę skończy. Ja mam tylko jeden kamień przy sobie, no co za pech. Dobra. Aha, ja patyków nie mam. Dobra. Dawać motykę. Dobra. I zaczynamy sadzić. Się niedługo udać do wioski i wiecie.
I przehandlować trochę papieru, wiecie na co? Na emeraldy. Jeden ziemniak? Serio? Dobra, to pole się wykorzystało, to dawaj. Dwa ziemniaki, okej. No i są trzy. Świetnie. <clears throat> Jezu, straszną mam chrypę dzisiaj. To przesuńmy tak. Dwa, paf. No i to jest mnożenie, ludzie. Dobra, zbieramy te ziemniaki, co mamy. 10. 6, 7, 8. Wróć nie w tą stronę. 3. Dobra, złapane. Doskonale. Tutaj marcheweczki. Pysznie. A pszenica sobie kiełkuje. Wspaniale. Dobra, ja się będę z wami żegnał. Tylko zrobię tutaj, wiecie, zdjęcie pod miniaturkę. O, to ujęcie będzie w miarę ok. Dobra, teraz żegnam się z wami. Do zobaczenia w następnym odcinku z Minecrafta. Cześć, do zobaczenia, ciao, do następnego.